Witam, pokażę Państwu, jak pozbyć się rys z marmuru. Posłużę się rysikiem widiowym. Są rysy. Rysy trzeba najpierw zeszlifować. Ja użyję papieru dwieście dwadzieścia, żeby zeszlifować rysy. I szlifowanie teraz się odbędzie. Rysy zostały zeszlifowane, kamień jest matowy. Teraz samo dopolerowanie materiału odbędzie się za pomocą pada polerskiego, proszku specjalnego Renowator i potrzebujemy jeszcze odrobinę wody do tego. Sypiemy na materiał proszek specjalny Renowator, niewielką ilość, troszeczkę wody. Zasypiemy proszku. Potrzebujemy zrobić taką papkę z materiału i przystępujemy do polerowania. Wstępne polerowanie, czyli wtarcie w materiał, odbywa się na wolnych obrotach, a samo już później dopolerowanie będziemy robili na obrotach do około ośmiu tysięcy. Także zaczynamy polerowanie. Wszystkie rozpryski, jakie powstały na materiale, musimy rozetrzeć, tak żeby nie matowiły nam dalszej części materiału. Trzeba je porządnie rozprowadzić. I teraz dopolerowujemy na wysokich obrotach.
I teraz zobaczmy to miejsce, gdzie były rysy. Proszę bardzo, pięknie wypolerowany materiał, żadnych rys. Dziękuję bardzo.